Dynamiczna rozgrywka na niewielkich mapach. Powstaje zaskakująco dobrze wyglądająca gra Project Wraith. Teardown, a więc gra ze świetną destrukcją otoczenia, dostępna jest już na Steamie. Powstaje P U B G dwa zero. Pojawiły się ciekawe informacje na temat kolejnej części popularnej gry typu Battle Royale. A także już w najbliższy czwartek gra Call of Duty Black Ops Cold War otrzyma nową zawartość. Witam Was bardzo serdecznie, jestem Mestre i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Game Streak.
The world continues to fight in proxy wars. Small clandestine operations between supposedly local militia. Yet little does the world know, in the wake of these battles lies a superweapon.
Dynamiczna rozgrywka na stosunkowo niewielkich mapach przypominających te znane z serii Call of Duty. Materiał, który właśnie widzicie, pochodzi z ciekawie zapowiadającej się gry zatytułowanej Project Wraith z Wielkiej Brytanii.
Small groups of super soldiers ensuring missions are complete.
Tytuł powstaje pod skrzydłami niewielkiego studia o nazwie Grassroots.
What they devised have doomed humanity as we know it. They are the call of the fallout of war.
Co interesujące, gra powstaje od zaledwie dwunastu miesięcy, a premiera odbyć ma się jeszcze w tym roku.
Cold-blooded and merciless. They are the savages.
Mając tę wiedzę, zwróćcie szczególną uwagę na dynamikę poruszającej się postaci oraz na bardzo dobrą jakość wykonania.
We are Project Wraith.
Zbyt dobrą, biorąc pod uwagę, iż tworzy ją stosunkowo niedoświadczone studio zapalonych graczy. Jak to jest możliwe, zapytacie? Otóż nie ma w tym nic nadzwyczajnego, bowiem jak przyznają deweloperzy, tworząc grę korzystają z gotowych rozwiązań, które za niewielkie pieniądze można po prostu kupić. Aby dobrze to zrozumieć, musimy wiedzieć, iż tytuł powstaje na silniku Unreal, który udostępniany jest za darmo każdemu, kto po prostu ma ochotę stworzyć swoją własną grę. Co również warto zaznaczyć, jak informuje firma Epic Games, a więc twórcy tego silnika, deweloperzy będą musieli za niego zapłacić dopiero wówczas, gdy z pomocą ich technologii gra zarobi jeden milion dolarów. Firmie należne będzie wówczas pięć procent ich zarobku. Jest to przy okazji powód, dla którego w ostatnich latach pojawia się tak wiele gier właśnie na silniku Unreal. Jak sami możemy się przekonać, studio Grassroots nie ukrywa faktu, iż korzysta z dedykowanych zestawów narzędzi, bowiem w opisie jednego ze swoich materiałów znaleźć możemy link do tych, z których sami skorzystali. Zaznaczają jednak, że szablony te zostały przez nich mocno przebudowane i dostosowane na własne potrzeby. Zresztą spójrzcie tylko na podstawowy szablon stworzony dla wieloosobowych gier typu F P S, który kosztuje niecałe dziewięćdziesiąt dolarów.
Wracając jednak do omawianej gry, Project Wraith oferować ma rozgrywkę mocno skoncentrowaną na czystej wymianie ognia. Oznacza to, że jak podkreślają twórcy, nie chcą implementować tu granatów, wyrzutni rakiet, pojazdów czy zbyt potężnych broni, które po prostu uważają za zbędne dodatki psujące balans rozgrywki. Oprócz tego realnie podchodzą do swojego projektu i nie narzucają sobie czegoś, czego nie będą w stanie zrealizować dobrze. Gra oferować ma także bardzo zaawansowany system modyfikacji i dostosowania pod własne preferencje broni. Dokonać tego będziemy mogli w specjalnym menu, które w mojej ocenie wygląda naprawdę świetnie. Oprócz tego wzbogacona została ona w gotowe tekstury pochodzące z biblioteki Megascan. Jest to więc ta sama biblioteka, której materiały wykorzystano do stworzenia tego oto dema technologicznego. Okej, ale co wiemy w kwestii map? Na swoim twitterowym profilu twórcy pochwalili się kilkoma grafikami pochodzącymi z map, nad którymi aktualnie pracują. Spójrzcie tylko na to. Jeśli tylko pojawi się więcej informacji na temat tej gry, będę was informował. Kolejna już wiadomość dotyczy gry z chyba najbardziej atrakcyjną destrukcją otoczenia, o której opowiadałem wam w jednym z wcześniejszych materiałów. Na myśli mam oczywiście grę Teardown, której premiera wczesnej wersji odbyła się całkiem niedawno, a stworzył ją szwedzki deweloper Denis Gustafsson. Gra dostępna jest na platformie Steam w cenie osiemdziesięciu ośmiu złotych i zagrać w nią możecie na tę chwilę wyłącznie na pecetach. Teardown to tytuł zręcznościowo-logiczny, w którym naszym zadaniem będzie zaplanowanie idealnego wręcz napadu. Zadanie to nie będzie jednak łatwe, bowiem po drodze będziemy musieli zmierzyć się z wieloma zagadkami środowiskowymi i po prostu utorować sobie jak najszybszą drogę do celu. Fabuła jest tu raczej drugorzędną sprawą i głównie chodzi o to, iż jako tonący w długach pracownik pewnej firmy zmuszeni jesteśmy wykonywać szereg niekoniecznie legalnych zadań dla grupki podejrzanych osób. Nasz bohater otrzymuje jednak pełen wachlarz narzędzi oraz pojazdów, które pomogą mu wybrać swoją własną drogę do celu. Zobaczycie możecie na tych oto ujęciach. Gra wyróżnia się realistycznie wyglądającą destrukcją otoczenia oraz takimi efektami jak dym, na którego działają prawa fizyki, ogień siejący zniszczenie czy woda, którą możemy ugasić pożar. Gra posiada przy okazji całkiem fajny model jazdy. Mówiąc w wielkim skrócie, Teardown to tak naprawdę jedna wielka piaskownica, w której możemy beztrosko demolować praktycznie całą mapę.
Następna informacja dotyczy już słynnej gry PlayerUnknown's Battlegrounds, a więc jednego z najsłynniejszych Battle Royale na rynku. Okazuje się bowiem, że być może już wkrótce usłyszymy o drugiej części tej gry, roboczo nazwanej P U B G dwa zero. Informacja ta pochodzi wprost z Korei, a mówiąc dokładnie z serwisu M T N, który poinformował, iż firma Krafton pracuje nad drugą częścią tej produkcji już od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mało tego, jednocześnie pojawić ma się ona na wszystkie platformy sprzętowe, w tym na smartfony oraz tablety. Jak podkreślają, multiplatformowość to dla nich niezwykle istotna sprawa. Wpis koreańskiego serwisu nagłośnił użytkownik Twittera Player I G N w tym oto miejscu.
Domination.
Na koniec informacja dotycząca gry Call of Duty Black Ops Cold War, która już jutro, a więc w czwartek czternastego stycznia otrzyma aktualizację wzbogacającą ją o nową zawartość. Tytuł otrzyma nową mapę o nazwie Sanatorium dla trybu Brudna Bomba, która co interesujące wzorowana jest na prawdziwym miejscu, a więc na sanatorium o nazwie Przyjaźń, mieszczącym się na Ukrainie. Swoją drogą zobaczyć ją mogliśmy już wcześniej, a mówiąc dokładniej na zwiastunie pierwszego sezonu. Cold War otrzyma także nowy tryb sześć na sześć o nazwie Dropkick, w którym drużyny walczyć będą o teczkę zawierającą kody nuklearne. Wygrywa ta z nich, która jako pierwsza uzyska dwieście punktów. Z nowej zawartości ucieszą się, myślę, także fani zombie w Call of Duty. Otrzyma ono bowiem nowy tryb Cranked, w którym każde zabójstwo resetuje specjalny licznik odmierzający czas do eksplozji. Tryb zombie dostępny będzie także zupełnie za darmo dla wszystkich. Wypróbować go będziecie mogli w terminie od czternastego do dwudziestego pierwszego stycznia. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.